Na pewno plus, że są przejechane wszystkie, może wyniki nie były jakieś bardzo dobre, ale dojechane do mety i płynnie. Teoretycznie jest to sama jazda i to wszystko, ale tak naprawdę wyjeżdżasz do biegu, głowa się odcina już, totalnie gogle parują, nic, nic, nie, nic nie widzisz już. Wydaje się, że nie odczuwasz, ale tak naprawdę na przykład zjeżdżasz z biegu i nie pamiętasz biegu. Dużo jazdy, ale to właśnie teraz zaczęło się teraz rozgrywki dwadzieścia cztery, D M P J, wszystko jest jazda i no starty już są coraz lepsze nawet. Trochę jeszcze muszę pracować nad takim cwaniactwem na trasie, coś, walką taką lepiej. Tu Dawid Lampart jest, on mnie uczy wszystkiego związanego z jazdą. Yy, można powiedzieć, że robi za trenera takiego właśnie mentora, ale też trochę mechanika, bo też pracuję przy sprzęcie i tak naprawdę za wszystko. Jest jeszcze Waldi, mechanik i tata, który ogarnia tak naprawdę wszystko od zaplecza, takie rzeczy. Na pitbike'ach jeżdżę na przykład, bo daje mi to frajdę, ale też na yy, crossówce, ale to tak naprawdę w zimie, jakiś motocross, enduro. Jest to bycie z motorem nawet przed zim-, przez zimę. Cele pozostają takie same, żeby dużo jeździć, uczyć się jeździć, tak walczyć i po prostu zbierać doświadczenie.